Siemanko, jakiś czas temu nagrywaliśmy generalkę K T M, a nie pamiętam, czy to była dwieście pięćdziesiąt, trzysta pięćdziesiąt, na pewno był to K T M. Przyszła pora na drugiego czterosuwa, dzięki Tomskiemu tutaj przyszedł na nią czas, yy, silnik stanął. Nie wiemy jeszcze, co się stało, będziemy rozbierali, diagnozowali. Generalnie w planach mamy rozebrać i tak cały silnik, bo już przyszła na to pora. Yy, także czy coś stało się z górą, czy z dołem, robimy kapitalkę. Jest to silnik z Yamahy Y Z F dwieście pięćdziesiąt, rocznik osiemnasty. Tutaj jeśli chodzi o te dwieście pięćdziesiąt, to taka duża, duża zmiana była właśnie w czternastym roku, gdzie ten cylinder, jak tutaj bardzo ładnie widać, mamy pochylony w przeciwną stronę niż tak naprawdę we wszystkich pozostałych konstrukcjach w motocyklach crossowych. Od czternastego do osiemnastego roku ten silnik jest bardzo podobny. W dziewiętnastym, w roku następnym, po tym mamy już rozrusznik, konstrukcja jest troszkę inna, to też jest taki silnik, który się mocno różni od pozostałych, między innymi tym, że na przykład sprzęgło kierunkowe, mechanizm rozrusznika jest na koszu sprzęgłowym, a nie tak jak w większości konstrukcji z drugiej strony, od strony koła magnesowego. Generalnie przy dziewiętnastce też możemy bazować na tym materiale. Różnice są nieduże, yy, silniki są podobne, czternasty, osiemnasty rok, praktycznie jeden do jednego. Od czego sobie zaczniemy? Olej mamy tutaj zlany, pewnie klasycznie, że tak powiem, coś nam kapnie. Wykręcimy sobie sitko, które jest z drugiej strony silnika. Zobaczymy, czy nam się uda, że tak powiem, po wiórze, jeżeli są tam jakieś opiłki, dojść, co się mogło stać. Yy, a następnie co? Lecimy z górą, ściągniemy pokrywę zaworową, rozepniemy sobie rozrządzik cały, będziemy ściągali głowicę, cylinder, no i po kolei sukcesywnie zajmiemy się dołem. No i co? Yy, mamy to sitko wyjęte. Wygląda na to, że Tomski nie przybajerował. Yy, podobno motorek yy, w zakręcie, chyba na dwójce z tego co mówiłeś, na niskich obrotach, yy, że tak powiem, stracił moc, stanął. Taki, taki kolor opiłków tak naprawdę występuje głównie na koszyku łożyska dolnego korbowodu. Także co, no obstawiamy właśnie korbę, opiłków nie ma dużo, yy, obroty były niskie, także miejmy nadzieję, że cylinderek nam to oszczędziło, yy, że skończy się na wymianach podstawowych, czyli zrobimy tłoka, łożyska wału, yy, zrobimy korbkę, jeśli chodzi o głowicę, rozepniemy i będzie wiadomo, co dalej z nią.
Silnik stoi, dlatego nie ustawiamy sobie tutaj górnego martwego punktu, tylko po prostu demontujemy napinacz. Jest zablokowany, także widzimy, ile jest wysunięty. Łańcuszek jest stosunkowo świeży, ale tu macie przykład, że nawet na świeżym łańcuszku przy niektórych konstrukcjach dosyć mocno ten napinacz już będzie wysunięty. On jeszcze ma troszkę, zobaczcie, jak wyjmę teraz klucz. Ma troszkę skali, ale też nie jest tak, że był schowany kompletnie do końca. I co dalej? Zwalamy sobie mostki, wałeczki, odkręcamy głowicę. Zaczynamy zawsze od najmniejszych śrub, także tutaj te dziesiąteczki sobie luzujemy. Tak samo ampula piątkę, jego można nie odkręcać do końca, tylko zluzujemy go sobie tylko. Dlaczego? Żeby cylinderek nam został, żeśmy ściągnęli samą głowicę, a nie cały tutaj zestaw, żeby nam jechał do góry. No i co? No już będziemy mieli jakiś pogląd całej sytuacji, co tam się stało, co oprócz korby będzie popsute. Teraz wszystko widać w tym momencie, jakby wiadomo, że jeszcze nie jesteśmy w stanie ocenić wszystkiego, jak wygląda pompa oleju i tak dalej, no ale ewidentnie stanął nam tutaj korbowód. I ruszyliśmy sobie silnikiem, nie stoi on na dębowo, prawdopodobnie wysypał się koszyczek po prostu, albo pękł, albo, albo go przemieliło. No i co, te opiłki, które nam tutaj z filtra wylatywały, jak, pod, jak zobaczycie na zbliżeniu, porysowały tłoka, widać złoto opiłki, które jeszcze tutaj na płaszczu są. Na szczęście cylinder nie wygląda źle. Bardzo często jest tak, że jeżeli szczególnie ktoś próbuje jeszcze, tłucze ten silnik, próbuje go odpalić z pychu i tak dalej, że uszkodzą one cały cylinder, cylek jest do wymiany. Jeżeli ktoś jeździ z głową, wysłyszy, że coś jest nie tak, albo po prostu zadusi silnik na niskich obrotach, cylinder jest z reguły do uratowania. Yy, miałem jeszcze tutaj yy, wtrącić, powiedziałem, że jest cylinder yy, pod innym kątem. Główna różnica przy tym silniku jest taka, że dolot mamy z tej strony. Jak sobie weźmiemy głowicę, i tu na to warto zwrócić uwagę, bo już widzieliśmy takie przypadki, ktoś sobie z rozpędu tłoka zakłada tak jak przy klasycznej konstrukcji, czyli większe wycięcia od zaworów idą od strony, od tyłu silnika powiedzmy, no a tutaj stronę ssącą mamy odwrotnie, także ten tłok jest sto osiemdziesiąt stopni obrócony, tutaj jest dolot. Yy, jaki, dlaczego Yamaha coś takiego zrobiła? Kąt wtrysku, tutaj praktycznie nam to wpada bezpośrednio do głowicy, nie ma zagięć kanału ssącego. W teorii nam to daje większą moc, troszkę kosztem momentu, ale jak wiadomo, moment można zbudować jeszcze w inny sposób przy konstrukcji silnika. Także takie rozwiązanie śmieszne, które właśnie sprawia, które powoduje, że Ten cały kanał ssący wpada pod innym kątem niż przy klasycznych konstrukcjach, gdzie wtrysk jest od tyłu silnika. My ściągniemy sobie zaraz tłoczka, wyjmiemy zapinkę, wyciśniemy sworzeń, no i jedziemy po kolei. Lewy dekiel, prawy dekiel, ściągniemy magneto, rozłożymy sprzęgło i tak dalej, i tak dalej. Dobieramy się potem do korbowodu i do skrzyni. Co mamy istotnego na tym etapie? Po pierwsze, bardzo fajnie widać, tu motocykl był tak naprawdę zagaszony od razu, bo z tego co mówił Tomski, on czknął tak naprawdę i padł. Wzięliśmy się za rozbiórkę i zobaczcie, jak tak naprawdę w całym układzie smarowania wszędzie są opiłki na każdym etapie, gdzie byśmy nie zajrzeli. Dlatego to jest bardzo istotny temat, żeby tego motocykla nie orać, bo te opiłki, no, w momencie, w którym się pojawią, jak się ten koszyczek tam przemieli, to dostaje po dupie i wałek rozrządu, yy, i sam tłok z cylindrem, i tak naprawdę wszystko, co jest związane z układem smarowania, czyli tak naprawdę cały silnik. Więc tutaj podstawowa sprawa, nie kombinować, to się samo nie naprawi, trzeba rozebrać, szukać przyczyny, bo wtedy koszta są dużo, dużo niższe. Na filterku oleju mamy trochę tematu, tu szczególnie w środku, zawsze to tak wygląda, zobaczcie sobie, o, na przykład tutaj na granicy dekla. Yy, dużo tego jest, prawda? A tak jak mówiliśmy, motocykl nie było to tak, że było na pełnym gazie, tylko przy e, wyjściu z zakrętu, przy niskiej prędkości obrotowej. E, co tu mamy jeszcze istotnego? Jak rozbieramy silnik, zawsze sprawdzamy po kolei każdy wałek, stan łożysk, czy to nie ma luzu. Jak mamy to rozebrane, potem mamy cały silnik rozebrany i powiedzmy wałek jest tylko z jednej strony w łożysku podparty, nie jesteśmy w stanie tego luzu yy, fajnie sprawdzić, więc zwracamy uwagę na wszystko przy rozbieraniu. Z drugiej strony wałek balansowy sobie sprawdziliśmy, yy, łożyska wału, tego typu rzeczy. Yy, także tak jak mówię, to jest istotne, żeby to robić na bieżąco, bo jak jest wszystko rozebrane, to o tych łożyskach jesteśmy w stanie dużo mniej powiedzieć. Zwalimy sobie prawy dekielek teraz, sprzęgło, yy, zębatkę zdawczą z, yy, z wału, wyjmiemy wałek balansowy, który w tym silniku występuje. Na następny etap to już połowienie i będziemy mieli wszystko yy, jak na dłoni. Tego kleju było.
Co my tu mamy? Tak naprawdę silnik jest gotowy, żeby go rozpołowić. Jak widać w Yamasze ten wałek balansowy yy, zostaje w środku. Jak ktoś inne silniki robił, to z reguły jest w ten sposób, że możemy sobie wszystko społowić. Od zewnątrz dopiero przekładamy wałek. Yy, no tutaj połowiąc silnik nie można o nim zapomnieć. Co nam tutaj doszło? Jak widać, pompa oleju dużo nie potrzebuje, żeby, yy, żeby po prostu ją uszkodzić. Yy, dostała troszkę opiłków. Z reguły jest problem z tymi powierzchniami tutaj, właśnie powiedzmy na, na szczycie rotora. Każda, każda taka ryska, każdy taki wżer nam zmniejsza wydajność pompy. Dlatego każdego zachęcam, żeby stan tych pomp sprawdzać. Tu akurat w Yamasze jest o tyle w porządku, że odkręcamy sobie jedną śrubeczkę, jest wszystko na wierzchu. A wiem, że często ludzie robią w ten sposób, jak są Yamahy dwu, z, z, z dwoma biegami oleju, olej w ramie czy w zbiorniczku od zewnątrz, że zerkną tylko na tą pompę, która jest od zewnątrz widoczna. A bardziej istotna tak naprawdę jest ta w środku, to wymaga rozpięcia takiego pierścienia. Zawsze zaglądamy tak, żeby ten korpus sobie ocenić stan wirnika, bo może się okazać, że zrobimy cały remont yy, tak naprawdę bez sensu, skoro nie wymienimy pompy, będą problemy ze smarowaniem, będzie za niskie ciśnienie, słaba wydajność pompy yy, i tak naprawdę zaraz nam się to posypie. Co dalej? Yy, tu nam jeszcze zębateczka została jedna. Teraz rozkręcamy już śrubę od karterów, rozpołowimy sobie silnik. Możemy od razu rozebrać też mechanizm zmiany biegów. W sumie dobra, od tego zaczniemy. Będziemy mieli na wierzchu skrzynię. Następnie przejdziemy do mycia elementów, zdiagnozujemy, co tam jest zniszczone, pomierzymy sobie cylinder, rozbierzemy korbę i tak dalej, i tak dalej. Silnik mamy rozpołowiony w tym momencie. Mamy do tego fajne urządzenie, akurat tutaj ta konstrukcja, ten dany egzemplarz nam się bardzo fajnie lekko rozszedł, ale czasami, szczególnie jak silnik jest połowiony pierwszy raz, mamy problem z rozpołowieniem samego silnika, dlatego ten taki powiedzmy wycisk-, wyciskacz do wału naprawdę robi fajną robotę, bo dzięki temu na pewno nic złego nie zrobimy z wałem, silnik nam się ładnie rozejdzie bez żadnej walki, bez żadnego kombinowania. My sobie akurat tak wrzuciliśmy ten silnik na stojak, że ściągnęliśmy prawą stronę, skrzynia nam została w lewym karterze. W zasadzie można zrobić odwrotnie, to jest kwestia tego, jak Wam wygodnie. I tak jak mówiłem, wałek balansowy On jest między karterami wsadzony, nie możemy go zamontować po społowieniu. Yamaha yy, od czternastego roku, właśnie jak wprowadziła wtrysk, jak wjechała ta konstrukcja silnika w dwieście pięćdziesiątce, yy, zmieniła nieco rozwiązanie, jeśli chodzi o skrzynię biegów. Przedtem to było troszkę moim zdaniem bardziej problematyczne do złożenia. Miało swoje wady. Sworznie wodzików yy, pracowały nam w karterach. Wodziki były zamocowane yy, na stałe yy, tutaj na samych sworzniach. Yy, co się działo? No potrafił się karter wyrobić od samego sworznia, łapał luz i tak naprawdę, żeby to zrobić w pełni profesjonalnie, musielibyśmy wymienić karter. Tutaj już jest normalnie, tak jak w innych yy, motocyklach, tak naprawdę chyba wszystkich crossowych, także sworzeń nam siedzi praktycznie sztywno w karterach, wodziki pracują na sworzniu i ten problem mamy rozwiązany. Co dalej po rozpołowieniu? Wyjmiemy sobie yy, sworznie właśnie wodzików, wyjmiemy sobie wodziki, zerkniemy na samą skrzynię. Yy, jeżeli wał nam wyjdzie bez użycia żadnych narzędzi, no to po prostu go wysuwamy. Yy, jeżeli będzie się stawiał, to możemy sobie właśnie ten wyciskacz do wału zastosować. Ewentualnie jeśli czegoś takiego nie macie, można karter bardzo delikatnie, ładnie podeprzeć, na przykład na prasie, ten wał wycisnąć. No i co, będziemy mieli gołe kartery, wtedy nam zostaje czyszczenie wszystkiego, yy, sprawdzenie stanu poszczególnych elementów, a następnie możemy składać wszystko z powrotem do kupy. I stąd tyle złota w silniku. Po rozpołowieniu silnika zajęliśmy się tutaj kolejnymi podzespołami. Przełożyliśmy sobie korbowód, wycentrował się pięknie, praktycznie nie mamy żadnego bicia tutaj, jest zdecydowanie poniżej setki. Przehonowaliśmy sobie cylinder, mimo tego, że koszyczek się wysypał, jak widzieliście tutaj na, na ściankach tłoka mieliśmy troszkę wióru, to cylinder przetrwał, jest bardzo ładny.
Pomiar wyszedł ok, także będziemy tutaj stosowali oryginalny tłok. Rozpięliśmy głowicę, sprawdziliśmy ją, zaworki są zdrowe, znamy przebieg motocykla, także został nam komplet zaworów. Liznęliśmy delikatnie gniazda, szczególnie wydechy, żeby je oczyścić z zanieczyszczeń. Oczyściliśmy sobie zawory, oczyściliśmy całą głowicę, także to też mamy ogarnięte. Jeśli chodzi o dół silnika, to wjechały nowe łożyska wału, yy, komplet uszczelniaczy, pomyliśmy wszystko, ogarnęliśmy. No i co dalej? Teraz pora to wszystko złożyć z powrotem do kupy. Wyciągałeś to sitko, co jest z lewej?
Które?
Tam z lewej strony chyba jest sitko.
Dwa razy je czyściłem.
Ale teraz nie wyciągałeś.
Nie.
Zrobimy teścik od razu, zobaczymy jaki kolor biura sprawdzimy. Babol jest.
No ale to mój bawol.
<laughs>